Tak zawija. Siedzi. Po pierwszym sandaczu już założyłem kamerkę. Miał być rzut testowy, wyjechał pierwszy sandacz. No i słuchajcie, pierwszy sandacz dzisiejszego poranka w takiej pięknej, dzikiej scenerii. Yo man, dzika woda robi, robi. Uhu, ten będzie miał 65, zaraz go zważę, ten zmierzę. Zobaczymy sandacz. Zobaczymy, co się teraz zadzieje tutaj. Tylko muszę się na nowo dostać na skałkę. Opaj. Także LGBT dało radę. Jest ciut wyższy stan wody niż tutaj za pierwszym razem jak łowiłem. Więc i ten nurcik jest dość silniejszy. Ale tu jest fajna woda, po pierwsze dzika. To jest raz, po drugie tu jest fajny teraz uciąg, tu wzdłuż brzegu jest rynna, a tam gdzie rzuciłem jest dołek. Także polujemy na następne ryby. Patrzymy, czy coś ich się tam jeszcze czai. Tararara. Kurwa, obcinka! Obcięło! Dobra, patrzymy z nową gumą. Po obcince szczupaczej. Siedzi ryba. Obcina, szczupak! Co? Ten sam co wcześniej chyba. No. A Marcin zapomniał przeponów kupić. No Jezus Maria. Mamy zmianę miejsca. Wróciłem na pierwszy kamień. Już mi spiął się nieduży szczupaczek. Teraz zobaczymy, czy tutaj coś nie stoi w tej rynnie. Marcin poszedł już przodem. Ja zrobię parę rzutów i też pójdę dalej.
Gloniszcze. Ten drugi brzeg jest ciekawy, bo tam woda kręci. Stamtąd woda idzie tu, więc teraz trzeba będzie tam uderzyć. I tam patrzeć na, o, tak jak Marcin stanął. I tam rzucać. I z nurtem, żeby w stronę brzegu szło. Ideolo. Gdyby jeszcze woda tak za 20 cm to opadła, to by było tak jak łowiłem w sierpniu. I były świetne warunki do przedreptania tutaj tych fajnych miejsc. Ale i tak jest fajnie jak łowić, więc nie ma co narzekać. Dobra, ostatni rzut wzdłuż brzegu, idziemy do Marcina. Pod to drzewko zobaczymy. Marcin!
Pierwszy rzut, widzicie, pod drzewko tylko dałem. Ładnie walczy. Uuu, to jest ładna ryba. To jest bardzo ładna ryba. Bardzo ładny szczupak, silny, rzeczny. Tu go damy w trawę. Dobra, chodź, cwaniaku. Dobra, mamy go w trawie. Oj. Chodź, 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 chodź. Zaraz cię odhaczę, poczekaj. Chyba brat Andrzeja, bo taki nerwowy. To chyba Bogdan. Dobra, mamy go. Marcin! Ładny, gruby pajkuś. Zaraz sprawdzimy, ile ma. Opa! Fajny dziabąk. Oj. Czekajcie, bo tu mam trochę tak po krzywemu. Nie, tak go nie zmierzymy. Tu muszę dać. No będzie taki koło 80. Aha. No. 80. 80. No dobra. Słuchajcie, najlepsze jest to, że myślałem, zapomniałem, że wyłączyłem kamerę. Szczupak wypuszczony. Pierwszy rzut pod drzewo i cyk, 80 cm. Elegancie. Zdjęcie zrobione. Później wstawię do filmiku dorzucę. Patrzymy, czy tam jeszcze jakiś dziabąk nie stoi. Ten stał w książkowej miejscówie. Trawa.
Także zobaczymy, czy tam coś się jeszcze nie czai. Fajna 80, pięknie pojechał. Pięknie wybierał linkę z kołowrotka. O właśnie takie emocje nam tutaj dzisiaj chodzi. To jest fajnie, bo tu głęboka rynna jest. No. I tu woda kręci. Kręci, nęci. Tak zawija. Siedzi. Łokuń, panie. Mamy dzisiaj wędkarskie trio. Yeah! W końcu okoń. <laughs> Mówiłem, że stoją przy brzegu w kamieniach. Przy brzegu w kamieniach. Pięknie wybarwiony. No. Tak się pięknie nastroszył. I fig go do wody. Czekaj, chłopaku. Przyprowadź pradziadka. <laughs> Ale pięknie uderzył. I spadł. Ale jak ładnie uderzył, panie. Podbierałem jakiegoś dziabąka. Tutaj w dołku stoją, w tej rynnie.
To też był sandacz. Tylko te mniejsze, ale wiesz, jak są te mniejsze, to są i te większe. Ale mi uderzył przy trawach. Zobacz, jak zawinął. Ale jak, człowieku? Konkret. A raz go sprowokujemy tutaj jeszcze raz, może uderzy, bo się nie ukuł. Co? No kur. Dobra, udało się wyjąć. Powtarzamy sekwencję i wzdłuż brzegu. Oj, kurde. Dobra, próbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To też fajna zatoczka. Później pójdziemy na tamte kamienie i z tamtych kamieni będziemy atakować tą zatokę. Bo tu jest rynna. Dobra, idziemy na te kamienie, bo tu jest słabo. Nie mamy jak rzucać. Dobra, wróciliśmy tutaj na kamień, co byliśmy z Marcinem. I próbujemy tutaj. Marcin mówi, że miał jakieś tutaj brania, więc dłubiemy. Zobaczymy, czy coś się uda wydłubać. Człowieku, jakie branie miałem? Jakie branie miałem teraz? Nie. Spięła się, nie trafiła dobrze. Tylko usłyszałem drżt i ps. Tyle. Tak sobie wiesz, a mówię, rzucę tutaj, nie? To szczupaki tutaj w tych trawach. To szczupaki. Szczupak. I to taki, kurde, ci powiem, kolejna 80, nie? Ale ładnie wybarwiony był. Żółto-pomarańczowe płetwy dolne miał. Fajnie. Bardzo ładnie wybarwiony. Ale już się ukuł. Już gdzieś uciekł w dołek.
Ale możliwe to ten, co to mi tutaj mi uderzył. Bo miałem jedno tu dobre uderzenie, a teraz... Co? No. Ale fajny taki, powiem ci, bardzo ładnie ubarwiony. Gdzie ty rzucasz? Tak na wprost?